ERGAYLICIOUS! Pora uwolnić wodnika! Sobie siedzę na internecie od rana z moją kawką, a tu mój przecudny, zdrowy już kotek w stosie kabli ze mną siedzi. Tak, Laleńka? Hej, kochani, niektórzy muszą iść do sklepu, żeby kupić brzoskwinie, a drudzy mają brzoskwinie w ogrodzie. Tada! Kochani, chciałabym wam coś powiedzieć o YouTube. Czasami oglądam filmy i ktoś mówi, że nie, nie za bardzo lubił robić filmy, ale robił tam z jakiegoś powodu, albo dla znajomych, albo chciał się yy, wyżyć i wszystko opowiedzieć. Ja nie, ja naprawdę kocham YouTube. Mogę szczerze powiedzieć. Kocham cię, YouTube. Tak, kocham YouTube, dlatego że uwielbiam robić filmy e, i wiem, że te filmy nie są dla wszystkich, to nie są popularne filmy, to nie są rozmowy o makijażu, co kupiłam w sklepie. Po prostu ja robię taki film, jaki właśnie przyszedł mi do głowy.
Sześć typów faceta, których nie lubię.
A YouTube jest spełnieniem jakichś takich moich marzeń wewnętrznych, ponieważ kiedyś chciałam iść na reżyserię i robić filmy. Właśnie tak przy okazji, ta kołdra, którą widać <laughs> z tyłu, w backgroundzie, e, tak, to jest moja narzuta na łóżko kołdra, e, którą powiesiłam, ponieważ robili ten murek i robotnicy mi się tutaj ciągle patrzyli, ciao signora, ciao signora, a żeby się od nich odgrodzić, to powiesiłam sobie na razie to. Jak przyjechałam do Włoch, to zwróciłam uwagę na dziwne włoskie zwyczaje.
Okej, kochani, teraz przeniosłam się tutaj, bo tutaj już słońce niemiłosiernie smaży. Musiałam trochę tutaj pokombinować, jak się ustawić, bo najpierw dałam laptopa tu, ale to nie było gdzie dać kawy. Kawa stała tu, ale nie będzie wtedy jak się napić, bo siedzę tu. No to sobie pomyślałam, że ustawię go tak. Jest kawusia, już druga dzisiaj, mleczko do kawusi i oglądamy sobie dalej YouTube. To, co teraz leży tu. Tak, kochanie moje. Laleńka moja. Przypinamy Lalę. Lala czeka na siedzeniu i idziemy na spacerek. Chcesz do domu iść? Chcesz szamać? Coś jeść? Zjemy coś? Co zjemy, kochanie? Chociaż ma kurczaczka dla ciebie, tak? Idziemy. Ostatni look na mój stary domek. Nie ma tu wcale szafek, więc wszystko musi być razem w szafce kuchennej. E, miodzik. Tutaj mam takie różne desery i węglowodanowe rzeczy. Makaron, ciasteczka, rodzynki, orzechy do mojego jogurtu. Tutaj są bardzo dobre mandorle w czekoladzie, migdały w czekoladzie. A z tej strony musiałam umieścić swoją małą biblioteczkę z moimi ulubionymi książkami. Yes. Tutaj mam oczywiście biżuterię, perfumy, które dostałam od mojego Amore. A tu na górze mamy apteczkę, małą aptekę. Tutaj są wszystkie leki, witaminy potrzebne człowiekowi na ziemi. O, bez reklamowania żadnych firm. A w drugiej szafce mam kubek do podgrzewania mleka, takie kubeczki po lodach kawowych. To są kubeczki na cappuccino. Śmieszne, nie? Ale ja używam to na przykład do mleczka. Pojemnik na oliwę na stół, bardzo dobra herbata Earl Grey, papier toaletowy zamiast ręczników kuchennych, kawa Lavazza zawsze, always.
Hello, George. Where am I? Make an educated guess. Maybe we could make an arrangement.
Zobaczcie, tu jest też kubek, który dostałam od mojego amore na walentynki. Był z cukiereczkami w środku.
God, elevator.
W drugiej części mam przyprawy w niezbyt eleganckich opakowaniach. No ale jak się przeniosę do własnego domu, to będzie można to usystematyzować. Przyprawa curry. No i tak. O, mimo tak nowoczesna garderoba. Wszystkie moje sukienki, no prawie wszystkie wiszą tu. Tu nie ma szafy. No i kwiatek. Kwiatek, kwiatek jest mój, idzie ze mną do nowego mieszkania. Nisko. Lodówka. Nad lodówką jest tylko tyle miejsca. Tudum, tudum, tudum. ERGAYLICIOUS! Pora uwolnić wodnika!